Szkoda, że tak się stało, ale jednak no, to faktycznie komisarze, którzy przyjechali, no, mają rację. Gdzieś tam no, te prace oczywiście grubsze zostały wykonane, ale no nie na tyle, żebyśmy mogli wyjechać. No jest nam smutno, tak, już się poprzebieraliśmy. Ja już się dzisiaj tu nabiegałem z motocyklem, bo nie chciał się uruchomić, tak, mieliśmy gdzieś tam problem z prądem, naprawiliśmy, motocykl odpalił, zagrzaliśmy no i co, no jedziemy do domu.
Grzanie motocykli się odbyło, <laughs> taki wstęp, ale z taką sytuacją chyba się jeszcze nigdy nie spotykałeś. No, mógł spać deszcz, a tutaj piękna pogoda, trochę chłodno, ale no nie da się wyjechać.
No nie da się wyjechać, no nie przeskoczymy tego, taki jest regulamin i no nic na to nie poradzimy, tak, trzeba się trzymać tego regulaminu i wykonać te zadania, które tam są jeszcze potrzebne, aby tą licencję otrzymać i będziemy czekać, tak, aż zostanie tutaj, zostaną te prace wykonane i na
Będziesz szukał gdzieś innego obiektu, żeby chociaż potrenować indywidualnie?
Tak, w przyszłym tygodniu na pewno, tak to już trzeba, bo to już jest ten czas, tak, już jest praktycznie połowa marca i tego czasu za wiele nie zostało, więc trzeba już szukać powoli.
Jak ci się podoba ten nowy parking? W przestrzeni tyle, że tutaj naprawdę.
A za dużo. <laughs> Wtedy byliśmy ściśnięci jak w kurniku kury, tak, a teraz mamy tutaj przestrzeń fajną, super, super to wygląda. Te prace posuwają się naprawdę w dobrym tempie i będziemy trzymać kciuki, żeby to wszystko jak najszybciej się zakończyło.